Szukasz B M-ki? To mamy dla Ciebie ciekawą propozycję. trzysta trzydzieści w X-Drive, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, trzydzieści cztery tysiące mil. Ładny samochód. Samochód jest co prawda z wypożyczalni, ale jest to świeże auto i bardzo zadbane, więc myślę, że nie robi to większej różnicy. Patrzcie, jakie ładne wnętrze. Ta strona jest spoko. Lekkie zarysowanie na tylnym zderzaku. No i tak wygląda z tej prawej uszkodzonej strony. Najważniejsza sprawa, mamy całe poszycie, więc jest ok. Felgi lekko porysowane. Drzwi to no to dostały, także dwie pary furtek do wymiany. Błotnik, lampa, goła skorupa zderzaka, zawieszenie, ale naprawa naprawdę nie jest jakaś duża. Pod maską wszystko czysto i schludnie. Ok, odpaliłem, silnik pracuje w porządku. Patrzcie na to, ktoś zostawił paliwa tylko na trzynaście mil. Wyposażenie całkiem przyjemne, bo mamy asystenta zmiany pasa ruchu, mamy head-upa na szybę, także czujniki są, kamerka jest. Całkiem spoko. Więc jak jesteś zainteresowany zakupem czegoś takiego, odzywaj się do Wyklepiemy, to numer właśnie wyskakuje Ci tutaj i do usłyszenia.